No, nazywam się Grzegorz Szymfeld. Jestem e, z Bogatyni, e, z województwa dolnośląskiego. W Dniu Święta Kobiet składam wszystkim kobietom w całej Polsce, w całej mo- mojej kochanej polskiej ojczyźnie, jak i na Ukrainie, jak i w Europie, na całym świecie, również jak i wszystkim kobietom w Stanach Zjednoczonych i wszędzie e, dużo zdrowia, uśmiechu, słońca i błogosławieństwa, wszystkiego dobrego na każdy jeden dzień. Składam jeszcze raz na serdeczne życzenia Dniu Święta Kobiet, właśnie ósmego marca, właśnie składam roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, dzisiaj we wtorek. Jeszcze raz wszystkim kobietom życzę wszystkiego dobrego, uśmiechu, uśmiechu, pogody, słońca, zdrowia i błogosławieństwa i wszystkiego najlepszego na każdy jeden dzień i na inne dni. I wszystkiego dobrego składam z samego serca yy, tutaj, prosto z Bogatyni. I to byłoby na tyle. No. Mhm.